Witam serdecznie. Przyszedł czas cięcia drzewek u nas w sadzie. No i właśnie schodzę z drzewa, by przywitać się z Sylwanem, który tutaj jest z nami. Witaj, Sylwanie.
Hej, hej.
Na kanale swoim w końcu filmik będzie.
No, drzewka zapąkowane. Pięknie. Patrzcie, jakie pąki.
No, bąki.
Nabrzmiałe. W ubiegłym roku nie było owoców. Przemarzło wszystko.
To w tym roku może troszkę odrodzi się.
O, zapąkowane ładnie drzewa. Zobaczymy. Raczej ten mróz, co był teraz, minus 15 chyba najwięcej było u nas. To nie zaszkodziło. Zobaczymy.
No.
Piękne pąki, zostawiamy.
Oczywiście.
Jak najwięcej. O. Tylko te góry przycinamy. Ale jak są takie, o, takie, to są stare, to jak są takie o malutkie, to to są najlepsze pąki, o te.
To stare drzewa są.
Na takich krótkopędach.
Aha. Krótkie pędy, no.
To są najlepsze, będą najlepsze owoce tutaj. O, to poprzycinać.
No ta, bo to świeże gałązki.
O, i tutaj cyk. I tutaj, o.
Pieski nam się tu rozłożyły.
Tu cyk. O, i to białe, ten mączniak jak jest wyciąć. No i tu już gałązka jest zrobiona. Kuba te góry tam poprzycina.
No idę, idę już.
O, tu też. Tu ładne, nie? A tu trzeba uciąć, bo białe. Dobra, tutaj.
No tak.
O, cyk, cyk, cyk tam zostawiamy. Drzewa stare już. Ale jeszcze rodzą. Nie robimy nowych nasadzeń na razie.
No nie. No tu są nowe nasadzenia.
No bo ta już była spróchniała jabłonka.
No. To nasadziłeś tutaj na jej miejsce 8 sztuk.
No tu są te. Tu są fidarety. O, zrobimy tak. Tu dobrze, tu już jest dobrze. Tu przycięte, dobra. Dobra. Niech sobie rośnie. Zrobimy jednego prowadnika. O.
Prowadnik.
Tego się nie ucina.
Mhm.
Niech sobie rośnie. Tego mączniaka powycinać. O. I tu też damy tego. Tego wytniemy, bo jest konkurencja. Za gruby.
Mhm.
O, damy małe.
Mhm.
No i niech se rośnie.
Słusznie.
Dobra. Lecimy na drzewko.
Lecimy na drzewo. Pogoda dzisiaj fajna, bo jest brak wiatru, a chłodno, takie rześkie powietrze fajne.